Witam Was niezmiernie serdecznie. Z tej strony Xazax, gracz CS-a i przy okazji członek klanu LaGer TeAm. No, mam tu małą chrypkę, ale dobra. Ten filmik pokazuje, właśnie można powiedzieć, no meczyk, dobra, jak to woli nazywać.
Dobra, Eksazak, teraz ja gram.
Pokazuje turniej.
Tak?
No, pokazuje turniej na AWP klanu LaGer TeAm.
Występ.
No i ja dla was go skomentuję. Tak, tutaj widzimy sobie Ksa z AWP Alwa się zginął. Nie wiem czemu. No tutaj widzimy, że jakieś chłopaki mają komplikacje. No, widzimy też tu na czacie to, co oni piszą, nie? Nie wiem, co się teraz tutaj dzieje. No i do boju teraz wchodzi LaGer Team KC.
No Damian, ty nie grasz teraz. ZW, sprawdzić moją kryjówkę.
KC jest przy okazji założycielem klanu LaGer TeAm i Agencik 001, który też jest członkiem klanu LaGer. No i teraz widzimy, że do gry wchodzi LT Pazur. No teraz znowu coś odszedł, nie wiadomo czemu. Sam chciałbym wiedzieć, czemu tutaj takie komplikacje się robią. Dobra, to no to przy okazji ja też gram, ale tak będę komentował to spotkanie. Właśnie nie spotkanie, tylko ten turniej. No mam trochę laga, ale gra się nawet. No. No i właśnie przegrałem. Może będę strzelał do pudła. Jakiś ile tam HP się wybierze.
No, Fox Wątek, on spara, nie?
No dobra, Jezu, zamknij dupę, zaraz idę ten.
No, dobra, wygrałem pierwszą rundę.
Czekaj, bo nie mogę, weź mnie przenieść na sekta, bo nie mogę tej.
No.
Nie bierz mnie na seksa, bo nie mogę.
Przy okazji zwiedzimy trochę mapę.
Szazak, CT.
No. I KC kazał mi iść do CT. Szkoda, że jestem komentatorem i zawodnikiem w jednym. No ale dobra, jak widzicie, wchodzę tutaj z AWP. No i przegrałem. Może jakoś profesjonalnie tego nie komentuję, ale staram się jak mogę. I tak w ramach przypomnienia, jest to turniej AWP klanu LaGer TeAm. No właśnie. Jest to oczywiście sam założyciel, jak i reszta z klanu.
Ja gram z Godem, nie? A ty grasz z Sopkiem. A mi się coś z bindami stało i muszę to zbindować.
Gdzie on w ogóle jest? Ha. No i zostałem sam. Aj. No w CS nie jestem aż taki dobry, ale zrobiłem sobie przerwę. Długo nie grałem w CS i jakoś skill mi się podwyższył, nie wiem jak. No ale tutaj gram na frapsie jeszcze. Lagi to. No i teraz już jestem jako widz.
Bo...
Mi daba na próbę lepszy.
No i tutaj agencik wychodzi z AWP. Widać, że chce spróbować strzelić przez ścianę, no i strzelił, ale już nie przez ścianę, tylko taką normalną.
Ale jak to będzie miało dam kamienie. Stanowić golf gazowy.
I tutaj chce pokonać terrorystę. No tutaj Neo Fox, 16 HP ma.